Cześć, cześć, cześć! Z tej strony Maja, Natalia i druga, na Na Natalia.
Druga, ta Natalia jest druga Natalia.
O. Tak, y, jeżdżę dzisiaj na Stelli.
Z pierwszy raz skoki.
Tak, bo raz tylko byłam na nich terenie, a teraz y, będzie, będzie jazda na placu. Więc mam nadzieję, że pójdzie mi dobrze.
Jestem zmęczona po jeździe tak strasznie, nawet się nie pokazuję już na kamerze.
Ja wyglądam.
Czy będą jakieś nowe konie? Albo...
Jest nowy koniec. Jest ich za dużo, jest ich siedemnaście łącznie. Przyszła, słuchajcie, Estera.
Ile ma?
Rok prawie. Akurat dajemy jedzonko i nasze koniki.
A?
O, wleciało Ringo.
Ale się rzuciła.
I w ścianę.
Urodziły się dwa źrebaczki yy, od Gwiazdulki. Jest klaczka.
Znowu.
Ma na imię Gabi. Od Ofelki przedwczoraj. Ma na imię Oliwier. Łaciaty, w sumie dwa są łaciate i teraz będziemy oczekiwać bardzo od Elenki.